Temat dzisiejszego filmu jest bardzo konkretny, więc bez lania wody. Ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego, a w dzisiejszym filmie powiemy sobie po prostu o tym, jak w trzech sposobach sprawiać, żeby nasi klienci zostawiali więcej pieniędzy w naszym sklepie internetowym. Zaczynajmy. I jeszcze szybko słowem wstępu, jeśli chcesz udoskonalać swoją wiedzę na temat reklam na Facebooku, nie wydając przy tym ani złotówki, to polecam Ci zapisać się na nasz darmowy webinar, który odbędzie się już niedługo, a wszystkie szczegóły, datę i konkretny temat naszego webinaru znajdziesz w opisie do tego filmu. Ok, a więc wymieńmy sobie te trzy techniki. Zacznijmy od tych prostszych, a na koniec zostawimy sobie taką bardziej rozbudowaną, która rzeczywiście potrafi przynosić niesamowite efekty, natomiast wymaga kilku kroków do pokazania. Dobrze, więc pierwsze, co możemy robić, aby generować większe zamówienia w naszym sklepie, bo tym razem nie mówimy o tym, jak generować więcej zamówień, tylko już jak sprawiać, żeby nasze zamówienia były większe w naszym sklepie, czyli na przykład, żeby klienci nie kupowali jednego produktu, tylko na przykład trzy różne produkty, dzięki czemu rentowność całych, całego sklepu i wszystkich naszych działań reklamowych bardzo mocno może się podnieść. No więc pierwsze, co możemy zrobić, to optymalizować nie pod konwersję, a pod wartość. No bo generalnie, jeżeli tworzymy kampanię na konwersję, to naszym założeniem jest uzyskanie jak największej ilości konwersji. Czyli na przykład, żeby mieć, nie wiem, jak najniższy koszt pozyskania pojedynczej konwersji. Natomiast Facebook tutaj raczej nie skupia się na tym, żeby te konwersje były dla nas wartościowe. Czyli jeżeli na przykład mamy kilka różnych produktów o różnej cenie, no to prawdopodobnie najłatwiej będzie wygenerować konwersję na tym, który jest najtańszy. Oczywiście prawdopodobnie, bo może się okazać, że ten najtańszy jest po prostu nieciekawy, a jakiś dużo droższy produkt jest znacznie bardziej pożądany przez naszych klientów. No ale jeżeli tej różnicy nie ma, a różnią się one tylko i wyłącznie ceną, no to Facebook będzie dążył do jak największej ilości niekoniecznie wartościowych konwersji. Natomiast w optymalizacji na wartość będzie się on starał generować jak najbardziej wartościowe konwersje, czyli samych konwersji może być faktycznie mniej, ale łączna wartość tych konwersji, czyli łączna kwota tych wszystkich zakupów powinna być znacznie większa. No i tutaj tylko jedna mała uwaga, jeżeli chcemy optymalizować pod wartość, to nasz piksel powinien mieć już zgromadzone dość sporo konwersji, przynajmniej kilkadziesiąt o różnych wartościach. No bo jeżeli dopiero zaczynamy promocję naszego sklepu internetowego, to Facebook po prostu nie wie, jakie różne wartości mogą mieć nasze zakupy i czym różnią się poszczególni klienci. Także to jest technika, którą możemy uruchomić już po wygenerowaniu jakiejś tam początkowej ilości konwersji. Ok, teraz tylko mały, szybki przerywnik, zanim przejdziemy dalej. Napisz w komentarzu, jaki film chciałbyś bądź chciałabyś, żebyśmy zrealizowali na tym kanale, a my weźmiemy to pod uwagę i prawdopodobnie taki film prędzej czy później nagramy. Ok, kolejna technika na to, jak zwiększać wartość swoich zamówień w sklepie internetowym, to zwiększanie samej wartości koszyka na sklepie. Czyli tutaj wychodzimy w ogóle poza reklamy na Facebooku czy samą promocję i wchodzimy w strategię tego, jak przedstawiać oferty naszych produktów na naszym sklepie internetowym. Pierwszą z takich technik jest na przykład upselling, czyli jeżeli mamy już jakiś konkretny produkt, który, dajmy na to, bardzo dobrze idzie w parze z innym produktem, jakimś komplementarnym, trochę tak jakbyśmy sprzedawali planery albo notesy, to możemy do niego proponować od razu jeszcze na przykład jakiś mega fajny ołówek albo długopis z naszym logo, który zwiększy wartość całego zamówienia jednak o te kilka złotych, a dzięki temu my zwiększymy również o te kilka złotych swoją marżę, praktycznie bez zwiększania wydatków na reklamy, co może bardzo mocno podnieść naszą rentowność na dłuższą metę. Druga sprawa, jaką możemy robić, to jest cross-selling, czyli na przykład na stronie naszego produktu możemy gdzieś niżej pokazywać najpopularniejsze produkty w ostatnim czasie. No i mamy w tym momencie szansę na to, że jeżeli ten główny produkt nawet niekoniecznie zainteresował albo niekoniecznie spełnił oczekiwania naszego klienta, to może jeden z tych dodatkowych produktów spełni te oczekiwania. No i musimy też pamiętać, że psychologicznie inaczej podchodzi się do tych produktów, które wyświetlamy jako na przykład bestsellery albo jako najpopularniejsze w ostatnim okresie, no bo tak jak mówiliśmy sobie ostatnio, działa tutaj delikatny social proof. Na ogół ufamy takim rekomendacjom, bo wydaje nam się, że faktycznie są to produkty, którym jakby zaufała większa ilość klientów. No więc coś takiego również może sprawić, że yy, albo ktoś po prostu wybierze sobie jakiś inny produkt, albo nawet dobierze go do swojego zamówienia. Zwłaszcza jeżeli na przykład ma darmową dostawę powyżej jakiejś tam kwoty, którą żeby osiągnąć musi wziąć na przykład dopiero dwa albo trzy produkty. No i trzeci sposób na zwiększanie tej wartości koszyka to są tak zwane product bundles, czyli takie jakby zestawy produktów, czasem nawet tych samych produktów, czyli na przykład jeżeli, nie wiem, kupujemy powiedzmy jakieś białko czy jakieś suplementy, no to na przykład możemy dostać taką ofertę, że jeżeli kupimy od razu trzy opakowania, to trzecie będzie na przykład pięćdziesiąt procent taniej, albo nawet drugie może być pięćdziesiąt procent taniej. Jeżeli mamy dużą marżę na tym produkcie, no to nadal nam się to będzie opłacało, a klient zamiast zostawić nam powiedzmy sześćdziesiąt złotych tej marży, zostawi nam w tym momencie osiemdziesiąt. I tak naprawdę przy tych samych kosztach marketingu, w związku z czym i jednym koszcie dostawy. W związku z czym, no jak widzimy, jest to świetny sposób na to, żeby po prostu zwiększać swoją marżę. Ok, no i ostatnia strategia na to, jak można zwiększać sobie wartość swoich zamówień w sklepie internetowym, która moim zdaniem jest najbardziej skuteczna, to jest tworzenie grup podobnych odbiorców na podstawie wartości naszych klientów. Czyli korzystamy tutaj z czegoś, co nazywa się Customer Lifetime Value, czyli całkowita wartość danego klienta. No więc jeżeli mamy jakiś C M S, jakiś system sklepowy, bardzo często możemy wyeksportować sobie takie dane, w których uwzględniona jest właśnie wartość naszego klienta. Tutaj widzisz taki przykładowy plik, który wrzuciłem sobie do Excela. No i widzimy poszczególnych klientów naszego sklepu. Akurat tutaj oczywiście zamazałem te dane. Natomiast ważne jest, żeby te dane tutaj były, żeby Facebook mógł po prostu zidentyfikować danego klienta na przykład po adresie e-mail na Facebooku. No oczywiście im więcej tych danych, tym lepiej, aczkolwiek w zupełności wystarczy nam e-mail i na przykład imię, nazwisko.
No i po prawej stronie mamy całkowitą wartość danego klienta, odkąd założył konto w naszym sklepie. No i wiadomo, że trafiają się też osoby, u których ta wartość wynosi zero. No na przykład ktoś założył konto, ale jeszcze niczego nie kupił, albo na przykład mamy maila i dane tej osoby, ponieważ zapisała się do newslettera. No ale są także osoby, które na przykład zamiast zostawić osiemdziesiąt złotych, zostawiają czterysta złotych. No więc dla Facebooka to jest bardzo cenna informacja, z której wynika, że nie każdy klient jest, no że po prostu klienci nie są sobie równi w pewnym sensie, no bo jedni wydają więcej pieniędzy, a inni wydają mniej pieniędzy. No jeżeli miałbym potem docierać do osób, które wydają na przykład tylko osiemdziesiąt złotych, a może odrobinę większym kosztem docierać do osób, które wydają bardziej na przykład sto osiemdziesiąt albo czterysta złotych, no to wiadomo, że wybór jest oczywisty, jeżeli optymalizujemy pod wartość. Ale jak zrobić sobie taką grupę? Nie jest to szczególnie skomplikowane, natomiast mogę to w kilku krokach pokazać. Kiedy mamy już w taki sposób sformatowaną grupę, musimy sobie ją pobrać jako plik C S V. I tutaj mała uwaga, czasami możesz mieć problem, że czasami potrzebna jest zmiana kropki na przecinek albo z przecinka na kropkę, w zależności od tego, z jakiej, z jakiej wersji językowej korzystamy w naszym systemie sklepowym i też jak Facebook sobie formatuje te dane. Ja nigdy nie <laughs> pamiętam, czy czy to ma być kropka czy przecinek, ale jeśli dobrze pamiętam, to kropka, więc spróbujmy tak. Pobieramy sobie taki plik w formacie C S V. Braliśmy sobie go jako Customer Lifetime Value, czyli C L T V. I teraz w naszym menedżerze grup odbiorców tworzymy sobie nową grupę niestandardową. Wybieramy sobie opcję lista klientów. Następnie wybieramy sobie, no tutaj przechodzimy dalej, wybieramy sobie tak, chcę dać wartość klienta w mojej liście i wybieramy naszą listę. Wybieramy sobie kolumnę z wartościami, wjedziemy tutaj total spend, przechodzimy dalej. Mapujemy odpowiednie wartości. Ja tutaj sobie ukryłem oczywiście imiona, nazwiska i maile. To, co nas najbardziej interesuje, no to jest właśnie ten total spend. Widzimy, że Facebook dobrze odczytał wartość klienta, czyli faktycznie w tym przypadku kropka była OK. Klikamy importuj i utwórz. Widzimy, że Facebook stworzył naszą listę. Teraz jeszcze będzie tak naprawdę wypełniał sobie tę listę osobami, które pasują do, do adresów e-mail, które tutaj podaliśmy. Natomiast to, co musimy zrobić, to z takiej właśnie grupy, zaznaczamy tę grupę, tworzymy sobie grupę podobnych odbiorców. Niech to będą osoby na przykład znajdujące się w Polsce. Dajmy na to jeden procent najbardziej podobnych osób. Klikamy utwórz grupę odbiorców i kiedy Facebook już wypełni naszą grupę niestandardową, to wypełni również grupę podobnych odbiorców na podstawie podobieństwa do naszych dotychczasowych klientów. I on tutaj bierze również pod uwagę wartość klientów i również będzie inaczej zupełnie patrzył na osoby, które zostawiły na przykład czterysta złotych w porównaniu do tych, które zostawiły na przykład piętnaście złotych. Czyli innymi słowy, znacznie mocniej będzie premiowane podobieństwo do osób, które wydają dużo, niż do tych osób, które wydają mało. Ale te pozostałe osoby też stanowią jakieś tam dodatkowe dane, które warto jednak mimo wszystko mieć, dlatego że zawsze lepiej mieć więcej danych, zwłaszcza jeżeli dotyczy to naszych klientów, czyli osoby, które faktycznie zaufały naszemu sklepowi.
niż na przykład taką okrojoną listę samych osób, które wydają tam bardzo duże kwoty. To warto mimo wszystko sobie rozszerzyć, żeby te dane były bardziej różnorodne. Okay, więcej podobnych technik na temat tworzenia właśnie takich grup C L T V, czy tam Customer Lifetime Value, czy ogólnie generowania większej wartości znajdziesz w naszym kursie Sekrety Facebook Ads, do którego również Cię odsyłam, a link do tego kursu znajdziesz również w opisie do tego filmu pod linkiem do webinaru. Natomiast jeżeli chcesz jeszcze zobaczyć, jak generować więcej zamówień w swoim sklepie internetowym, a nie tylko jak zwiększać ich wartość, no bo domyślasz się, że łącząc te dwie techniki możesz bardzo mocno zwiększyć rentowność swojego sklepu, generując więcej zakupów i żeby każdy z tych zakupów miał większą wartość, no to jeżeli chcesz zobaczyć ten film, odsyłam Cię w tym momencie do tego nagrania, w którym pokazuję cztery sposoby, jak zwiększać ilość swoich zamówień w sklepie internetowym. A ja na dzisiaj się żegnam.